Cześć, mam na imię Łukasz, znany w świecie social mediów przez niektórych jako Karpiowy Łuki. Chciałbym Was serdecznie przywitać na nowym oficjalnym kanale STARBAITS Polska. Razem z osobami decyzyjnymi z Francji oraz Polski doszliśmy do porozumienia, iż chcemy stworzyć razem zupełnie nowy projekt. Projekt, w którym będą brały udział na ten moment dwie osoby. Ja, czyli jako osoba młodego pokolenia, młody karpiarz, oraz Sebastian Bloch, doświadczony karpiarz starszego pokolenia. Będziemy prowadzić nasze profile na portalach społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram oraz przed chwilą wspomniany YouTube. Pokażemy nasze taktyki, sposoby nęcenia, sondowanie dna, wybór miejscówek. Będziemy starali się, aby wszystkie osoby mogły coś wynieść z naszych filmów, choć oczywiście my także cały czas się uczymy. Mam nadzieję, że nasze filmy będą Wam się podobały. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej!